Witajcie wszyscy, ja jestem Jumperr, a to jest kolejny odcinek naszej serii Zagrajmy w Assassin's Creed Revelations. Dobra. No to co? Ups. Wiecie, nie grałem od już jakiś czas w Assassina, więc boję się, że no, wiecie, o co chodzi. Zmodyfikujmy korpus ceramiczny. Oprócz tego proch arabski może być i efekt szrapnel. Dobra. Hop. Tutaj ładunki taktyczne. Tak. Korpus ceramiczny. Nie, może proch, nie. Proch angielski też. Nie. Nie. No dobra, to tutaj <laughs> nic nie zmieniłem. Ładunki dywersyjne. O, to będzie zabawnie. Boom. Saletra. Saletra. Tutaj coś zmienię. Okej, no to mamy wyjście. Sporo rzeczy. Tak sobie tu poprzeszukujemy. Tak, ja stoję dosłownie naprzeciwko niego. On oczywiście nic nie widzi. No gdzieżby znowu, jak można zobaczyć osobę, która stoi naprzeciwko mnie. Prawda? Teraz bardzo on jest... Kurczę. Myślałem, że go tak ładnie zdejmę tutaj, że on gdzieś tutaj jest. Ale widocznie jestem ślepy. Jak go tu można ładnie zdjąć? A, chyba wiem. Mam pomysła, poczekajcie, poczekajcie. Muszę się pobawić. To jest wabik dymny? Tak, wabikiem dymnym.
Better take care of him.
O.
Damn. Some kind of explosive concoction.
<laughs> Pięknie, pięknie to wyszło. O to mi właśnie chodziło. Dobra. Świetnie. Teraz przeszukamy jeszcze te skrzynki, bo przyda się trochę na przykład prochu angielskiego. O. No, proch angielski zadaje... No, jest przydatny. Korpus ceramiczny co tam walisz, no bo on się zapełnia przy każdej sposobności. Ale proch angielski, no to się przyda, no bo... Ups. Fuck. O Jezu, może do rzucania. Co ja mam teraz tutaj zrobić? A, chyba że... Aha! Sprytnie, sprytnie. Tego zabijałem tak bez przyczyny. Chociaż z drugiej strony. No ale jestem asasynem, to asasynom tak nie wolno! Ała! O Jezu, no doskoczyć nie potrafię. Trzeba być zdolny, żeby coś takiego robić. Hop. Uf. Hop. Hop. Okej, dobra.
There is someone down here with us. Keep your eyes open and your hands steady.
No nie mów, skąd wiedziałeś? Kurczę, no nie wiedziałem, nie wiem, kto jest kapitanem Templariuszy, no naprawdę. Dobra. Zrobimy tak. Teraz zrobimy tak.
What was that? Do you see anything?
Fuck! Beznadziejnie zrobiłem. Dobra. Ale mam jednego gościa mniej. O Jezu, no nie chciałem robić takiej jatki.
Now, go!
No kurczę, tutaj będzie beznadziejnie. Dobra. Kolejny. O Jezu, lagi teksteczka.
Where do you think that one's from?
Teraz czy przeżyję?
Dobra. Przeżyłem. Jezu, jaka tutaj masakra. Ja tutaj zrobić tak, żeby nikt mnie nie zobaczył. <laughs> Oh god. Nie no naprawdę, co ja tu zrobiłem? Jaką rzeź. Nie o to mi chodziło, zupełnie nie o to mi chodziło. Chciałem tak ładnie ich zabić. No ale nie wyszło, no dobra, wyjdzie następnym razem. Nie mam zamiaru jakoś quick wczytywać, quick zapisywać, czy jakieś tam cuda. Lecimy po prostu dalej. Bo jak już mówiłem, to jest seria dla zabawy. O. Kurczę. Cały czas mi się myli Shift z E, a gdyż ponieważ gram ostatnio w Skyrima. O, okej, cel zlokalizowany. Dobra, teraz nie chce mi się już tam lecieć. Więc po prostu szybko. Słuchajcie, dzisiaj może być tak trochę krócej, bo ja zakończę tą misję. Ja nie wiem, ile ta misja jeszcze będzie trwać. Zakończę tą misję i skończę już zupełnie odcinek. Aha, to już! Okej. Dobra. To dzisiaj odcinek będzie trwał naprawdę krótko. A może nie, nie wiem jeszcze. Zobaczymy. Nie, dobra, naprawdę tak zrobię, że zakończę odcinek, jak zakończę misję. To będzie naprawdę bardzo krótkie, no będzie trwało, nie wiem, tam bodajże, no 10 minut. Dobra, nie, <laughs> zabawa była. Teraz trzeba wrócić. No to porozmawiam z tą, no bo ja pewnie wrócę w tym samym tym. Porozmawiam z tą dziewczyną, no i skończę odcinek.
Salve, Ezio. That took some time. What did you find?
Something that may interest you.
Mio Dio, che meraviglia! And here is my shop.
Look at the margins.
Strange symbols, and these are titles of books.
Strange symbols.
Rare books. A few of these have not been seen for more than a millennium.
Niccolo Polo hid these books around the city. This map should tell us where.
You're beginning to interest me, vaguely.
From what I can tell, I need to find these three books first. They may contain clues to locate the rest of these.
Molto curioso.
Another was found beneath Topkapı Palace, but there is still time to reach the others.
Found by whom?
Men who do not read. Sophia, can you decipher this map? Help me find these books.
Can I borrow them when you are finished?
We will work something out.
Dobra. No to co? Wyjdziemy ze sklepu. Albo nie, tutaj skończymy, no bo w tym tu jest dokładnie na tle kominka. O. Dobra. Więc to był kolejny odcinek, zagrajmy w Assassin's Creed Revelations. Co tam, jeśli się spodobało, to łapkujcie oczywiście, komentujcie, czy robię dobrze, źle. No i jeśli seria się podoba, ta lub inne, no to subskrybujcie. No dobra, cześć.